Dzień dobry wszystkim i wszystkiego najlepszego fanom Star Wars, bo czwartego maja, czyli w dniu, kiedy to nagrywam, obchodzimy Międzynarodowy Dzień Star Wars właśnie i z tej okazji postanowiłam dokończyć serię o Mandalorianinie. I nie spodziewajcie się zbyt wiele, bo byłam na bieżąco w trakcie oglądania tego serialu, czy raczej czegoś na wzór serialu, bo tak raczej należałoby powiedzieć o trzecim sezonie. A dwa ostatnie odcinki sprowadzają się do jednego. Jest Mandalora i oni sobie tam wbijają na tę ziemię. Po drodze spotykają jakichś randomowych Mandalorian, którzy im tam ładnie zaprowadzają do takiej fajnej skrytki jakby. I, i fajnie. Potem się okazuje, że, że na Mandalorze miał ten złol bazę swoją, więc zaczyna się akcja, walka i super to nie wyglądało niestety. No ale troszkę wyglądało, więc fani niby uchachani, ale tak naprawdę to wcale to nie, ponieważ w trakcie tych wydarzeń było parę głupich sytuacji, w stylu ten R T, wiecie, to niby było fajne, jak ten R T, bo tam była taka akcja, że nasz kochany Mando, on chce się zmierzyć w pojedynku z tym złolem, bo złol powiedział, żeby zostawić Mando i on się nim zajmie. Oczywiście nigdzie nie ma żadnych dodatkowych straży, można sobie wejść jak najbardziej do wspaniałego, wspaniałego, niesamowitego pokoju z klonami i je rozwalić od tak, nie? I dobra. I potem było tak, że oni się wreszcie już mają spotykać, ale zanim do tego dojdzie, to jeszcze ten R T załatwia dojście. Czyli musi włączyć te elektroniczne laserowe przejścia, w trakcie których Mando będzie walczył z innymi gościami od złej roboty. No i widzicie, i tak trochę powalczył, powalczył i tam wiecie, R T sobie bija, bija i nagle przylatuje, przychodzi taki mały robocik, w sumie nic nie robi, patrzy, odlatuje, przychodzi ze swoimi ziomkami i wtedy zaczyna się akcja. Czy R T zdąży, czy nie i w ogóle. I zdążył, oczywiście, że zdążył, bo oprócz śmierci tego ojca, tego malucha, który, znaczy malucha, dzieciaka, który ciągle był porywany, to to w zasadzie nic się nie działo. Więc w zasadzie dobra, Mando w końcu wreszcie dociera do tego i walczy z tym złolem. No i tak wywalczył, że prawie nie wywalczył. Za to dzielna wojowniczka przychodzi mu na ratunek w postaci Bo-Katan i tam zaczyna w nim walczyć i w sumie e, była jeszcze jedna akcja dodatkowa, która w sumie wszystko to sfinalizowała całkiem fajnie, ponieważ yy, tam na górze Mandalory taczały się walki i ekipa odbiła, właściwie to jeden z ekipy odbił taki, wiecie, całkiem potężny statek, który wymaga pięćdziesięciu przynajmniej ludzi u steru i on tym statkiem wbija, BUM! Tam prosto w bazę tego złola i, i to wszystko wybucha i w tym momencie, no cóż, no Dead, dead! Nie, dobra, żartuję, nie dead, bo, bo się okazało, że nasz Grogu to jednak Jedi i Jedi, jak to Jedi, ma moc. On ma taką zajebistą moc, w ogóle niewytrenowaną, że ochronił Bo-Katana i Mando od tych płomieni, które się wytworzyły dzięki temu y, wspaniałemu wybuchowi. I on taki wielki, mega bohater jest i w ogóle. I okej. No i zostali uratowani. Wszyscy sobie fajnie, smacznie żyją. Yy, ale w sumie to nie wiemy jak, ponieważ widzimy tylko, że jest chrzest tego chłopaka, który wiecznie zostawał porywany i no wiecie, Tak każe obyczaj, nie? <laughs> Natomiast widać, że Bo-Katan zajęła się Mandalorianin, Mandaloru, ale, ale chyba coś poszło nie tak między Bo-Katan a Mando, ponieważ nie widzimy ich relacji, tylko od razu przenosimy się na Nevarro, gdzie widzimy starego gościa, który ma Nevarro po prostu, tak go nazwijmy. Przypominam, że ja się nie znam na Star Warsa i ogólnie, więc yy, wracając do Nevarro, Nevarro, to oni tam, to ten gościu od Nevarro przekazuje Mando ziemię, na której może sobie żyć jak na dzikim zachodzie. Grogu robi to co zwykle. Aha, Grogu został adoptowany oficjalnie. Także no, ten moment adopcji Grogu był trochę taki bez sensu, a trochę był sensowny, bo to stało się tak oficjalnie, wcześniej to było nieoficjalnie i się okazało, że coś poplątali <laughs> z nazwiskiem Manda, Mandalorianina, bo Grogu zaczął się, się tak nazywać jakby, wiesz, Din Djarin, tak Grogu Pin bodajże będzie się nazywał, dobra, nieważne, w każdym razie nieważne, pani się do tego przyczepi, z tego co widziałam, pozdrawiam wszystkich, którzy to oglądają. No i co? No i sobie siedzi na dzikim zachodzie Mando i siedzi i patrzy, jak Grogu wyłapuje ze stawku żabki. Koniec. Nie ma nic więcej. Zło został pokonany. Te w sumie fantastyczne klony, które miały zaatakować wszechświat i go zrujnować, też został pokonany jednym walnięciem. Um, no i oczywiście można niby tam się dochrapać, że to było nawiązaniem do tej sceny, to przypominało obcego i tak dalej. Ale przejdźmy już do podsumowania całego serialu, ponieważ czas najwyższy opowiedzieć coś o nim. Czuję, że ten serial to takie dwa na dziesięć. Albo dwa na sześć. No nieważne, w każdym razie dwa, no. Prawie, no nie jeden, bo to nie jest paździerz. Da się go oglądać. Tylko że ten serial kompletnie nie wie, czym chce być. Tutaj nam w dwóch pierwszych odcinkach opowiada o O czymś, co niby naprowadza nam na fabułę, tak? Porządkują to wszystko. Tyle, że to jest trochę nielogiczne, po pierwsze. Po drugie, głupie. Um, no i fajnie. Trzeci odcinek, w każdym razie ten andorowski, jest niepotrzebny. Było tyle, było tyle od fanów podniecenia. Tak się jarali Andor dwa zero, Mando i w ogóle. Co z tego wyniknie? Ano, dla fabuły wynikło, że gra nie tęczą. Znaczy, coś tam, jakieś tam szczegóły, drobnostki wynikły, tak? Ale, ale powiedzmy sobie szczerze, że, że widz... Ja nie rozumiem, bo wystarczyłaby jedna dosłownie scena, żeby widz zrozumiał, że ta Nowa Republika jest nie ten teges, tak? Jedna scena by mogła wystarczyć, bo to nie jest aż tak istotne w tym serialu. Tymczasem oni poświęcili jeden odcinek, żeby zrobić jakąś super miazgę, super intrygę, z której kompletnie dla serialu nic nie wynikło. Bo ja rozumiem, że Złol miał ułatwione zadanie, żeby coś tam zrobić, tak? Na przykład, żeby z piratami się zadawać, czy coś tam i tak dalej. Nieważne, w każdym razie miał ułatwione zadanie. No ale wciąż wystarczyła jedna scena, w której to wszystko by się objaśniło. Bo mamy czas na gadanie tej, tego złola, zresztą Rady, Ciemnej Rady, tak? Mamy. To była ciekawa scena, z tego co mi wiadomo, ale... Ale właśnie taka scena by wystarczyła. Nie wiem, powiedzieć, że Nowa Republika sobie nie radzi i coś tam im mamy ułatwione. I już, to wszystko. Nie trzeba budować jakiejś kolejnej intrygi na intrydze, no. To nie gra o tron i ten serial nie chciał być grą o tron, a właściwie chciał być grą o tron, chciał być przygodówką, westernem, chciał być nie wiadomo czym w sumie, poprawnością polityczną, bo Bo-Katan wjechała cała na biało i I to jest najlepsze, że jak już wjechała ta na biało, to przejęła serial normalnie. Mando, masz zejść ze sceny! Bo jak nie, to... Dobra. Okej, dobra. Spokojnie, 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 już się... No sorry, no trochę. Ja czuję osobiście, że zmarnowałam czas. Szczególnie na omawianiu odcinków. Dobra, jeżeli komuś się spodobało moje omawianie odcinków, to dziękuję wam, że byliście ze mną. E, dziękuję wam. Jestem wdzięczna. Ale, ale jeżeli chcecie mi pomóc, żeby ten kanał jakoś się rozwijał, to dajcie suba, lajka, komentarz, cokolwiek. I dziękuję i do zobaczenia!